Dobry, dobry widzowie. Czy mikrofon działa? Działa. To jest pierwszy odcinek Gamera w Backrooms. Bardzo docenię każdy like i w ogóle. Tak? No to co?
Bo to mu na drugą, no to wiesz.
No to chyba dajemy Run for Your Life, nie?
Dobra, to się tak mam przejechać, więc się przejadę tam do pierwszej.
Dobra. Dobra, teraz jest tak.
Aha.
Musimy w levelu Run for Your Life biec i przetrwać.
Bo ja to jeszcze pomyślałam, że
Fix No Clip Zones? Przecież to jest Run for Your... O, dobra. Run for Your Life. Ale muza. <laughs> Fajny smiler. Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. Ej, naprawdę dobra muza. Dobra, biegniemy. W lewo. Biegu, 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 biegu. Biegu, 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 biegu. Ja to słyszę za sobą. Ja dosłownie czuję tego oddech za mną. Nie, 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 nie. To mnie dosłownie trzyma za kostkę. Nie, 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 nie. Pomyliłam kierunki. O. Smutek. W ogóle drugi odcinek, który najprawdopodobniej będzie jeszcze dzisiaj, będzie z moim kolegą. On 2137. Polecam wejście na jego kanał. Będzie zabawnie, będziemy również w to grać, ale niewykluczone, że będziemy grać też w inne gry. No. No to do widzenia.